Szanowni Państwo, od jakichś trzech tygodni trwa festiwal pod tytułem Zmiany w przepisach kolejowych, ale mam nadzieję, że tym filmem go zakończę. Z tego względu, że mieliśmy dwie poprawki do instrukcji I R jeden od dziewiątego maja i od dwudziestego maja. Również od dwudziestego maja obowiązuje kompletnie nowa instrukcja sygnalizacji I E jeden. No i co? Dwie zmiany do I R jeden, jedna nowa I E jeden i już myśleliśmy, że wszystko fajnie, pięknie, nic przez co najmniej pół roku się nie wydarzy. Ale od wczoraj mamy zmiany do instrukcji I R jeden, a w zasadzie zmiana do instrukcji I R jeden, z tego względu, że będziemy dzisiaj omawiać jeden paragraf, jeden ustęp, jeden punkt, a mianowicie przejdę do rzeczy. Pamiętacie, tam w poprzednim materiale, gdy omawiałem zmiany do przepisów, zmiany do instrukcji I R jeden od dwudziestego maja, tam była niejasność dotycząca właśnie jazdy na widoczność, a dokładnie ciężki pociąg towarowy nie wiadomo jak miał się zachować, gdy przejeżdżał przy semaforze samoczynnym, przy samoczynnym semaforze odstępowym, gdzie był wskaźnik W dwadzieścia dwa. No bo jeden przepis nam mówił, że spokojnie może jechać po nowemu, czyli z prędkością jazdy na widoczność do czterdziestu kilometrów na godzinę i o tym nam mówił paragraf trzydziesty drugi, ale tabela, y, która się znajduje w paragrafie sześćdziesiątym trzecim, gdzie tam mamy prędkości jazd pociągowych, już mówiła po staremu, czyli do dwudziestu. Dobra, mamy remis jeden jeden, ale przeglądamy również sobie instrukcję sygnalizacji I E jeden i tam pozostała dwudziestka. No i teraz nie wiadomo jak. Ktoś najwyraźniej się pospieszył z tego względu, że takie zmiany w rozporządzeniu nie było, jeżeli chodzi o ciężki pociąg towarowy przy wskaźniku W dwadzieścia dwa, chociaż w sumie tej osobie się nie dziwię. Czemu? No bo skoro mamy już jedną prędkość jazdy na widoczność do czterdziestu kilometrów na godzinę, więc logiczne chyba jest to, że ta prędkość będzie obowiązywała w każdym przypadku jazdy na widoczność, a przy jednym z, z czterech przypadków jazdy na widoczność jest właśnie ciężki pociąg towarowy przy wskaźniku W dwadzieścia dwa. Tyle o ile, że nie musi on się po prostu zatrzymywać. No ale to jest właśnie wyjątek, gdzie tu pozostaje po staremu. Dla niedowiarków, jeżeli myślicie, że ja sobie tą, ten przepis wczorajszy wymyśliłem, proszę bardzo, jest to screen z uchwały numer czterysta dwadzieścia trzy na dwa tysiące dwadzieścia pięć z dnia dwudziestego siódmego maja, czyli bardzo świeża sprawa. No i właśnie tutaj, jeżeli tutaj zarządca infrastruktury, w tym przypadku P K P Polskie Linie Kolejowe, na swojej stronie publikuje biuletyny, akurat to jest biuletyn numer dwanaście, no to macie wyszczególniony, co się zmieniło, kiedy wchodzi, co i jak i kto tutaj ma nadzór nad realizacją danej uchwały. W tym przypadku dyrektor Biura Eksploatacji i Obsługi Pasażerskiej Centrali Spółki. Tam jest również taki Wydział Ruchu Kolejowego. Zresztą miałem tam okazję przez jakiś czas być i akurat zajmowaliśmy się instrukcją I R jeden. Także tyle w temacie. Ok, nie przedłużając, jedziemy dalej. No i teraz tak, porównamy sobie standardowo jak było, w zasadzie jak było <laughs> przez ten tydzień, a jak jest. A mianowicie przez tydzień obowiązywał taki przepis, a mianowicie jeżeli samoczynny semafor odstępowy nie wskazuje sygnału zezwalającego na jazdę, wówczas pociąg po zatrzymaniu się i ruszeniu mija ten semafor i wjeżdża na odstęp, który należy uważać za zajęty przez poprzedni pociąg. Kropka. Wyjątek stanowi ciężki pociąg towarowy. Tu mamy odnośnik do tego, co to jest ciężki pociąg towarowy, na, za chwileczkę wyjaśnię, który może przejechać bez zatrzymania ze zmniejszoną prędkością do czterdziestu kilometrów na godzinę obok semafora odstępowego wieloodstępowej w nawiasie samoczynnej blokady liniowej nie wskazującego sygnału zezwalającego na jazdę, gdy na tym semaforze jest wskaźnik W dwadzieścia dwa, czyli tak zwany wskaźnik jazdy pociągu towarowego. Ok, od wczoraj, szanowni państwo, mamy taki paragraf, taki ustęp i taki punkt. Jeżeli samoczynny semafor odstępowy nie wskazuje sygnału zezwalającego na jazdę, wówczas pociąg po zatrzymaniu może minąć ten semafor i wjechać na odstęp, który należy uważać za zajęty przez poprzedni pociąg z prędkością do czterdziestu kilometrów na godzinę, z wyłączeniem ciężkiego pociągu towarowego, który może przejechać bez zatrzymania ze zmniejszoną prędkością i wracamy do prędkości dwudziestu kilometrów na godzinę obok semafora odstępowego, ale pod warunkiem, że na nim umieszczono wskaźnik W dwadzieścia dwa. Czy tak jak powiedziałem, ktoś tam się pospieszył, zrobił czterdziestkę, no ale jednak w rozporządzeniu, jeżeli chodzi o wskaźnik W dwadzieścia dwa, no to tam cały czas pozostała dwudziestka. No właśnie, jest to pewne zakłopotanie, no to jak w końcu jest z tą jazdą na widoczność? Za chwileczkę wyjaśnię, omówię przykłady na podstawie grafiki, żeby też, żebyście też mieli zobrazowanie, jak to wygląda. A mianowicie weźmiemy sobie tutaj pierwszy przypadek, czyli pominięcie samoczynnego semafora odstępowego, gdy ten nie wskazuje sygnału zezwalającego. Maszynista, dojeżdżając do samoczynnego semafora odstępowego, widzącego sygnał stój, sygnał wątpliwy, ciemny semafor, ma obowiązek oczywiście poinformować o tym dyżurnego ruchu. Teraz tak, zatrzymuje się, upewnia się, że przed nim nie ma żadnej przeszkody do jazdy, no bo jeżeli semafor wskazuje sygnał stój bez żadnej usterki, no to prawdopodobnie przedni odstęp jest zajęty. Dlatego po to wywołuje dyżurnego ruchu, bo może się okazać, pamiętajcie, dyżurni ruchu mają podgląd na odstępy, nie zawsze, ale przeważnie już teraz jest, że każdy odstęp ma dyżurny podgląd i widzi, czy dany tutaj, przede wszystkim dyżurny ruchu wie, co wypuścił i kiedy wypuścił i mniej więcej gdzie ten pociąg się znajduje.
Więc w tym przypadku widzi, czy dany odstęp jest zajęty, czy nie przez dany pociąg. Bo jeżeli będzie sytuacja, że szlak jest e, wolny, wie dyżurny, że ostatni pociąg tam jechał godzinę temu, przykładowo i widzi, patrzy, no odcinek wykazuje, od, odstęp wykazuje zajętość, więc coś tu jest nie tak. Ok, dlatego uwaga, maszynista dojeżdżając informuje dyżurnego ruchu o takiej sytuacji i po zatrzymaniu, jeżeli nie będzie widział żadnej przeszkody do jazdy, jak najbardziej w tym przypadku bez zgody dyżurnego ruchu, bez żadnego rozkazu pisemnego, bez żadnego zastępczych i tak dalej, może pominąć ten semafor i ta prędkość, ta prędkość pomija ten semafor z prędkością do czterdziestu kilometrów na godzinę i cały czas jedzie z tą prędkością aż do następnego semafora samoczynnej blokady liniowej, o ile on ponownie nie wskazuje sygnału stój, bo jeżeli ponownie wskazuje sygnał stój, znowu ta sama procedura, zatrzymuje się, upewnia się, że nic nie ma i dopiero może ruszyć. Jeżeli na tym semaforze jednak będzie sygnał zezwalający, czy to S trzy, S pięć czy S jeden, wszystko zależy od ilości wolnych odstępów i czy blokada jest trzystawna czy czterostawna, to w tym przypadku jak najbardziej nie musi się zatrzymywać. Czołem pociągu, co najważniejsze, czołem pociągu mija ten semafor i już może rozwinąć prędkość rozkładową. Pamiętajcie jedno, że sygnalizacja na S B L C, czyli na tej samoczynnej blokady liniowej, no po nowemu wieloodstępowej blokady liniowej, w nawiasie samoczynnej, nie pokazuje prędkości, tylko sygnalizacja pokazuje ilość wolnych odstępów, co najważniejsze. To jest ten pierwszy przypadek. Drugi przypadek, gdy maszynista po usłyszeniu sygnału alarm otrzymanego środkami radiołączności nie otrzymał wyjaśnienia przyczyny jego nadania. I tu uwaga, tutaj obowiązuje przypadek, nieważne czy jaka to jest blokada liniowa, czy to jest blokada półsamoczynna, blokada samoczynna, czy po prostu blokady nie ma. Maszynista jedzie, jedzie i nagle uwaga, otrzymuje sygnał alarm albo automatycznie poprzez nadanie sygnału radio stop, albo, po, albo ustnie poprzez pięciokrotne wypowiedzenie przez kogoś sygnału alarm. O tyle jest fajnie ten pierwszy przypadek, bo chcąc nie chcąc maszynista i tak się zatrzyma, bo jest to wszystko połączone z układem hamulcowym, ale w przypadku ustnego nadania sygnału alarm, drogi maszynisto, niestety musisz się natychmiast sam zatrzymać, nikt za ciebie tego nie zrobi. To jest właśnie taka sytuacja. Też chodzi, a może wspomnę już o tym, pamiętajcie też w przypadku automatycznego, bo mało kto, osób kto o tym wie, w przypadku automatycznego sygnału alarm, czyli radio stop, przełączamy się na kanał ratunkowy. W przypadku maszynistów jest to głównie kanał ósmy, ale uwaga, w przypadku ustnego nadania sygnału e, alarm Zostajemy na tym samym kanale, wyjaśniamy sytuację na tym samym kanale, na którym został tutaj nadany sygnał alarm. Wyjaśniamy sytuację na tym samym kanale, czyli na kanale pociągowym, nie ratunkowym. Ratunkowy tylko w przypadku automatycznego nadania sygnału alarm. Ok, dobra. Przełączamy się lub się nie przełączamy, wszystko zależy od tego, jaki był to rodzaj alarmu i wyjaśniamy sytuację. No ale wołamy tego dyżurnego obok maszynistę, ewentualnie ktoś tam jest. Jeden raz, drugi, trzeci, czwarty, no ile można wołać, prawda? No to w tej sytuacji wkurzamy się troszeczkę. Jeżeli nie ma przed nami tutaj przeszkody do jazdy, możemy wznowić jazdę. I tu uwaga, właśnie wznawiamy jazdę z prędkością do czterdziestu kilometrów na godzinę. I to jest, jedziemy zgodnie z zasadami jazdy na widoczność. I uwaga, ta prędkość obowiązuje, ale uwaga, bez względu tutaj na to, czy blokada jest samoczynna, czy samo, blokada samoczynna, czy półsamoczynna, ta prędkość obowiązuje do posterunku ruchu, czyli do semafora wjazdowego posterunku ruchu. Tam już myślę, tutaj dyżurny ruchu wyjaśni całą sytuację, bo wiecie, różnie bywa na szlakach, czasami łączności nie ma. Wiecie doskonale, jak to jest naszą tą piękną łącznością cy-, yy, analogową. Widzicie, już chciałem powiedzieć coś o G S M R-ze, ale yy, może za pięć lat, może za dziesięć. No formalnie miałem mówić do dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, ale sami wiecie doskonale, jak jest. Okej, dobrze, mamy tą sytuację, także kontynuujemy jazdę z prędkością jazdy na widoczność, czyli do czterdziestu kilometrów na godzinę do semafora wjazdowego posterunku ruchu. Dalej, no według wskazań semafora wjazdowego. Okej, trzeci punkt tak naprawdę to jest niczym innym jak pierwszy punkt, czyli wyjazd na szlak z wielodstępową, czyli samoczynną blokadą liniową na podstawie sygnału zastępczego lub rozkazu pisemnego. Wyjeżdżamy spod semafora, czyli semafora obsługiwanego, maszt koloru czerwono-biały lub te listwy czerwono-białe, jak teraz jest to możliwe. Ok, i uwaga, prędkość już stosujemy od tego semafora wyjazdowego i ta prędkość obowiązuje nie tylko w granicach posterunku ruchu, ale również na pierwszym odstępie, tak jak powiedziałem, do pierwszego semafora, o ile oczywiście ponownie on nie wskazuje sygnału stój. Ok, wyjeżdżamy z prędkością do czterdziestu kilometrów na godzinę i uwaga, do, do, do tej pory ta prędkość obowiązuje i uwaga, pamiętajcie, nie trzeba się tutaj w tym przypadku zatrzymywać. To jest ten wyjątek, jeżeli oczywiście semafor wskazuje sygnał zezwalający, bo jeżeli ten semafor po prawej stronie, który widzicie, akurat tutaj może go tak nie zobrazowałem, ale to jest samoczynny semafor odstępowy, czyli z masztem koloru białego. Jeżeli on będzie wskazywał sygnał zezwalający, to spokojnie, bez zatrzymania maszynista może zjechać. I już go mija z prędkością rozkładową, pamiętajcie, czołem pociągu. Ok, dobra, no i wtedy co? Sytuacja jest taka, że Pełna prędkość, prędkość rozkładowa, nie ma najmniejszego problemu. Oczywiście patrząc na wskazania tutaj z tego semafora, bo wszystko zależy od tego, ile jest wolnych odstępów. Ok, i tu była prędkość jazdy do czterdziestu kilometrów na godzinę, a to, co pozostało niezmienne, to jest ciężki pociąg towarowy przy przejeżdżaniu przez samoczynny semafor odstępowy, który nie wskazuje sygnału zezwalającego oraz na którym umieszczono wskaźnik W dwadzieścia dwa. Za chwileczkę powiem, co tutaj w tym zapisie mi się nie zgadza, ale zanim. Ciężki pociąg towarowy to taki pociąg, którego masa wynosi więcej niż trzy czwarte obciążenia ustalonego dla obsługujących je lokomotyw. Dla przykładu, jeżeli konstrukcyjnie lokomotywa może maksymalnie udźwignąć cztery tysiące ton i ta sama lokomotywa będzie, potocznie mówiąc, ciągnęła na haku co najmniej trzy tysiące ton, już jest uważana za ciężki pociąg towarowy. Ale jeżeli lokomotywa z, te, z tymi samymi parametrami konstrukcyjnymi będzie ciągnęła, nie wiem, dwa i pół tysiąca ton, dwa i pół tysiąca ton, no to już niestety nie można ją nazwać ciężkim pociągiem towarowym. Także wszystko zależy od tego, ile tam pociągniemy i ile maksymalnie może dana lokomotywa udźwignąć, potocznie mówiąc, ile tego brutta może pociągnąć. Dobra, okej. To teraz tak, wskaźnik W dwadzieścia dwa, żebyście wiedzieli, jak on wygląda, to jest właśnie taki mm, semafor jak semafor, ale najważniejsza w tym przypadku jest ta tabliczka z literką T. Jeżeli e, będzie ta tabliczka, to ciężki pociąg towarowy nie musi się zatrzymywać, przejeżdżając mm, przez ten semafor. E, na pewno jeżeli jest tabliczka z literą T, to znak, że jest tutaj za tym semaforem na drodze hamowania dość spore wzniesienie. Czemu w tym przypadku maszynista nie musi się zatrzymywać tego ciężkiego pociągu? No bo jeżeli się zatrzyma, no to będzie miał później problem z ruszeniem, tak? I albo gdy za mocno pociąg-, gdy za mocno pociągnie, to może się rozerwać, albo po prostu nie pociągnie i trzeba tutaj będzie wyzywać lokomotywę popychającą. Okej, dobra. Zobrazuję, jak to wygląda. Czyli dojeżdżamy sobie spokojnie z prędkością tam rozkładową, chociaż w zależności od tego, co pokazał poprzedni semafor. I teraz tak, ja formalnie go zatrzymałem, ale pamiętajcie, nie trzeba go zatrzymywać, tak? Tylko uwaga, e, przejeżdża bez zatrzymania i tu właśnie z prędkością do dwudziestu kilometrów na godzinę. To jest ta zasada. I już tłumaczę, co w tym zapisie mi się nie podoba, bo faktycznie tutaj rozmawiałem przed chwilą z kolegą mm, i no w sumie mam rację, to samo co ja ostatnio gdybałem, a mianowicie dobra, tu dwudziestka nie będzie, bo to jest tak, ciężki pociąg towarowy przy przejeżdżaniu przez samoczynny semafor. Jest tutaj prędkość do dwudziestu kilometrów na godzinę, może ja się cofnę jeszcze. Może ja się cofnę do tego zapisu.
Uwaga, jeżeli samoczynny semafor odstępowy nie wskazuje, czytam to na dole, jeżeli nie wskazuje sygnału zezwalającego na jazdę, wówczas pociąg po zatrzymaniu może minąć ten semafor i wjechać na odstęp, który należy uważać za zajęty przez poprzedni pociąg z prędkością do czterdziestu kilometrów na godzinę. No właśnie, wjechać na odstęp, czyli już sugerują nam, że możemy spokojnie z tą prędkością do czterdziestu kilometrów jechać. Ale zobaczcie, co tu jest napisane. Z wyłączeniem ciężkiego pociągu towarowego, który może przejechać, widzicie? No właśnie, to wszystko gra słów. Przejechać a jechać to są dwie różne rzeczy, bo przejeżdżam z prędkością do dwudziestu, ale jaka wtedy jazda? No tutaj na szczęście pomaga instrukcja I jeden, więc tam jest określone, że tutaj jedziemy z prędkością do dwudziestu, nie większą niż dwadzieścia kilometrów na godzinę, ale mamy tak regulować prędkość, żeby się zatrzymać. Ale szanowni Państwo, nie łatwiejszy byłby zapis coś w stylu, że yy, z wyłączeniem ciężkiego pociągu towarowego, który może przejechać yy, bez zatrzymania obok semafora odstępowego, na którym umieszczono wskaźnik W dwadzieścia dwa. Kropka. W tym przypadku prędkość jazdy wynosi do dwudziestu kilometrów na godzinę. Bo tu nam sugeruje, że mamy przejechać z prędkością do dwudziestu, ale, chodzi, ale jeżeli chodzi o jazdę, no to już tak troszeczkę dziwna sprawa, tak? Bo przejechać, wiecie, na fragmencie dosłownie metra przejeżdżamy do dwudziestu, a już później możemy rozwiąć prędkość. No ale tutaj, wiecie, tutaj niekiedy interpretacja ma znaczenie, aczkolwiek cały czas tutaj przypominam, jedynym organem, który może interpretować przepisy kolejowe, akurat w tym przypadku I R jeden, jest właśnie to wspomniane Biuro Eksploatacji i Obsługi Pasażerskiej. Także ja tylko tutaj coś, ja tylko tutaj można powiedzieć głośno myślę, o, tak to można ująć. No dobra, okej, tyle w temacie. Mam nadzieję, że widzicie, jest różnica omówić jeden przypadek, a jest różnica omówić, nie wiem, dwadzieścia przypadków, gdzie poprzednie filmy były godzinne. Tu akurat nie jest źle, zmieściliśmy się w dwudziestu minutach, także pamiętajcie, czemu w kontekście licencji maszynisty i świadectwa maszynisty, bo to, uwaga, będą pytania z działu sygnalizacja, a przypominam jeszcze raz, w przypadku maszynistów dział sygnalizacja, chcąc nie chcąc, sto procent. Ja ze swej strony przyjadę jeszcze dalej i się ładnie, kulturalnie z wami w tym przypadku, sekundkę. Dziękuję właśnie za uwagę. O, tyle chciałem powiedzieć, także mam nadzieję, że już koniec przez co najmniej pół roku, a liczę, że naprawdę coś się zmieni, bo te przepisy kolejowe co chwilę się zmieniają. Co rusz, jak nie I E jeden to I R jeden, jeszcze tutaj nie wspominałem o I R dziewięć, bo nie ma już tutaj w, w, w instrukcji o technice wykonywania pracy manewrowej, nie ma już ograniczeń prędkości w przypadku jazd, przez, jazd manewrowych z przesyłkami z towarami niebezpiecznymi i przesyłkami nadzwyczajnymi. Także na pewno jak będę jeszcze tutaj wstawiał nowe filmy związane właśnie z manewrami, z prowadzeniem ruchu na szlaku, żeby to wszystko było ujednolicone. Także dajcie mi naprawdę czas, bo tego jest sporo. No tyle w temacie, także jak najbardziej nie ma problemu. I teraz uwaga, Taki mały prezencik ode mnie dla Was. Tą, tą prezentację dam, wrzucę Wam w ten dysk Google, link wstawię w opis. I spokojnie, w jakichś pouczeniach, kursach, jak najbardziej możecie z tego korzystać. Nie ma najmniejszego problemu, tylko pamiętajcie, e, zakaz jedynie modyfikacji, kopiowania, e, jakichś ujednolicenia po swojemu, tylko po prostu robicie, wiecie, szanujmy troszeczkę pracę, bo trochę to kosztowało, nie ma co ukrywać, dlatego nie ma problemu, jak najbardziej możecie z tego korzystać, ale mówię, nie modyfikować albo tutaj do celów zarobkowych, w waszym przypadku, no niestety nie wolno tego stosować. Także link tutaj, ten, tą prezentację wrzucam w opis i tam to już łącznie w jedną prezentację wrzuciłem też te wszystkie zmiany, które weszły od dwudziestego czwartego grudnia, przepraszam, od dwudziestego czwartego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, od pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, dwudziestego dziewiątego maja, dwudziestego maja i teraz dwudziestego dziewiątego maja tego roku. Także wszystko macie. Ja serdecznie dziękuję i co, miłego weekendu, bo piąteczek, sobota, piątek jest, a przed nami sobota, niedziela. Cześć, dzięki i do usłyszenia.